Pod koniec tego TikToka będzie pokazane, jak klienci nieświadomie planują sobie usterki i ogromne koszty w swoich pojazdach. Oglądnij go do końca. Serdecznie polecam. Moja droga 105, będziesz robić brum brum. Goodbye boys, see you later. <laughs> W drogę. W drogę. Jeszcze paseczki sprawdzimy. Zobaczymy. Klient mówi, że tu dawno nie było zaglądane. Sądząc po stanie paska, śmiem wierzyć w tym przypadku. Ale o, jeszcze widzicie różowe. O, płyn tam cieknie. Będziemy sprawdzać, czy o, tu jak różowe, czy tu króćce nie są oberwane, ale na 99% są króćce oberwane. No niestety paseczki. Paseczki i roleczki ok. Króćce sprawdziłem w zbiorniczku. Oba króćce są ok. Opaski były luźne. Odsunąłem troszeczkę, obmyłem, popatrzyłem, poprzeruszałem tymi króćcami i paski, rolki ok. Jeszcze pakardy są założone, bo to było do niedawna jeszcze serwisowane twardo na ASO. Zbiorniczek też jest bardzo ładny. Też był wymieniany, widziałem, że był oryginał. Ale wam pokażę ciekawostkę. Wkrótce będzie robota. Mówiąc, wkrótce będzie robota, mamy Fafika, mamy Megebest nadkoli z tymi pięknymi korkami, które są bardzo szczelne, zresztą jak widać. <laughs> Dalej lecimy. Oczywiście nie mamy separatora paliwa. Tak, z prawej strony też nie ma separatora paliwa. A na drzwiach mamy napis 480. <laughs> Więc tu na pewno będzie wkrótce układ paliwowy do diagnostyki. Kurde, czego tych garków się tak wszyscy boją? Powiedzcie mi. Kurka wodna.